Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Na dziś przygotowałam tutaj miks za 45 zł. Mam mój pierwszy milion, do tego Paradiso, Mega Pensja, Szczęśliwe Linie oraz Szybkie 50. I z takim zestawem się pobawimy. Z numerem 16 Szybkie 50. No i trzy takie same kwoty potrzebne. Tutaj na razie nic. 2 razy 50, 2 razy 50 tysięcy i 4 zł. W bonusie jest diament, więc szybkie 50 nic. Z numerem 86 6, szczęśliwe linie. No i tak będzie tutaj całą zdrapkę widać. Winogrono i trefl. Tutaj mam trefla. Tutaj. A winogrona nie widzę. No to może dalej jabłko i klucz. Klucz to jest jabłko. Krab i dzwon. No i tylko ten dzwon. No dobrze, no to dalej arbuz i słońce. No tutaj są. I tu słońce. Teraz podkowa i serce. Podkowa, serce, to wszystko. Gwiazda i banan. Tutaj gwiazda, gwiazda, tutaj. No, banana też nie ma. Tęcza i kwiat. Kwiat, tu jest tęcza. I teraz mam garnek, korona. Ok. Pik i słoń. Więc tutaj tylko jeden słoń. Dalej kości i gruszka. No i to tyle. Ostatnie dwa to ananas i cytryna. Tutaj, tu. Ale to nie daje linii. No niestety. Tak, też przegrana zdrapka.
No więc mega pensja numer 14. A zobaczmy to. 44, 40, 32, 15 i 25 to są wygrywające. I teraz moje liczby to 22, 16, 33, 18, 35, 34, nie ma, 13, 12, 38 i 37, 46, tu nie, 31, no blisko, 43 i 11, i jeszcze był napis, ostatni rząd, oj, ósemki nie mam, 36 nie mam i 23 nie ma. No, co tam się dzieje? No dobrze, no to Paradiso numer 11. Tutaj chwilkę się pobawimy też. Chmura i napój. Tutaj napój. Więc w ostatnim jest chmura, tęcza i kotwica. Tęcza, kotwica, tutaj tęcza. I tu są kotwice. Chyba to tyle. Ośmiornica i płetwy. Tutaj nic. Tutaj ośmiornica. Delfin i łódź. Deska i okulary. Więc tutaj są dwie deski, okulary i okulary. Bluzka i kostium. Tutaj, tu kostium i w ostatnim jest kostium. Jeszcze mam liść i krab. Liść, tutaj krab i tutaj. I kolejne dwa symbole to aparat i wodolot. Tu, tu Tutaj już nie widzę i tu też nie. Torba oraz nuta jest 10 zł. Wpadło. Tu jest jeszcze torba. Torba i nuta. Ostatnie dwa symbole to flaming i żółw. No dobrze, tutaj flaming, tutaj, tu oraz żółw. No dobrze, dyszka jest odzyskana. Tak jest. I ostatnia zdrapka, mój pierwszy milion z numerem 10. Więc tak, wygrywające to 13, 42, 23, 22 oraz 12. A ja mam 45, 11, 6, 28 i 21, 29, 31, 36, no nie mam 30, 9 też nie mam, 24, 15, 47, 27 i 30. No to nic. 38, 14, 34, 7 i 3. Ostatni rząd 35, 4, 2, 44 oraz 10. Ach, a w bonusie mam cytrynę. No to dziś odcinek na 45 zł. Tutaj odzyskane tylko 10, więc słabiutko. No ale fajnie, że dyszka jest. Będzie na kolejną z jakąś tam zdrapkę. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie oczywiście i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!